Dacia Duster 3. Odebrałem Dacię w lipcu 2024. Nikt mi nie powiedział, jakie ma spalanie na zbiorniku, pełnym zbiorniku paliwa, ile zrobię kilometrów jeżdżąc na gazie. Oto Wam pokazuję bardzo ciekawą rzecz. Na benzynie spala, zobaczcie, 14 litrów i 2. Wydaje się to bardzo dużo, ale jak zapalimy autko, autko już troszkę nagrzane zostało. No, troszkę trwa, zanim się przełączy. Jest. Zobaczcie, wskoczył mi teraz gaz i na gazie pokazuje 8,8. A z takich ciekawostek, najbardziej ciekawych rzeczy, zobaczcie, dystans mam przejechany 11 tysięcy zrobiłem na pełnym zbiorniku paliwa. Paliwo mi już się kończy, zbliża się tankowanie benzyny. Tankowałem benzynę 98 ze względu na to, że wiedziałem, że długo będę jeździł na tej benzynie. Na tą chwilę bardzo polecam. Jest to naprawdę opłacalna sprawa. 11 tysięcy na jednym zbiorniku benzyny zrobić to jest bardzo ładny sukces. Uważam, że zakup bardzo udany i jestem zadowolony z tego zakupu. Do zobaczenia.